W Brawl Stars jest już ponad 80 zadymiarzy. Każdy z nich posiada swoje własne, unikatowe zdolności i umiejętności. Ale według mnie jedni są lepsi, a drudzy gorsi. Dlatego dzisiaj zrobimy tier listę zadymiarzy w Brawl Stars. Zadymiarzy będę oceniał pod kątem ich plusów oraz minusów. A te plusy i minusy będą zależne od ich użyteczności na polu bitwy, od ich star powerów i wielu innych czynników. Pierwszą postacią, którą dzisiaj ocenię, jest Crow i po prostu powiem tak, naprawdę go lubię i uważam, że naprawdę fajnie można nim rozgrywać gry. I szczerze spoko, że trafiła się jedna z fajniejszych postaci na start, bo zaczniemy ten odcinek po prostu przyjemnie. Nie jest to jeszcze moja ulubiona postać, bo jak widzicie, tier lista jest od ulubione do D, ale myślę, że bez problemu na S pójdzie. Jako że on jest jedną z pierwszych postaci z Brawl Stars, to i tak trzeba go sentymentalnie dać wysoko, prawda? Gdzie on jest? Jezu Chryste, jak on się nazywał? A, Daryl, dobra. Haha, ale z ciebie gracz, nie znasz nas postaci z gry. Tak, nie znam niestety, serio, niedawno wróciłem do tej gry i jeszcze nie wszystkich zadymiarzy zapamiętałem, więc przepraszam. Dobra, tak serio teraz na poważnie, Daryl. Powiem wam szczerze, jakoś nie przemawia do mnie ta postać, bardzo słabo mi się nią gra, on jest po prostu beznadziejny według mnie. I co tu więcej mówię, no nie lubię tej postaci, po prostu ulta ma głupiego, sam sposób grania nim jest beznadziejny według mnie. Dam go na C, bo na D może jeszcze nie zasługuje aż tak. Kolejną postacią jest Brock i tutaj wam szczerze powiem, że odkąd go sobie ulepszyłem, kupiłem mu Star Powera, który daje mu 4 pociski, to naprawdę polubiłem tą postać. I szczerze wam powiem, że jak wbijałem go od 300 do 500 pucharków, to naprawdę to było przyjemne. Mega fajnie mi się nim grało. Mimo że to nie jest moja ulubiona postać, to bez problemu dam go na tier S. Kolejną postacią na dzisiaj jest Buzz. Cały czas może się stunować innych przeciwników i tak w kółko i łatwo wygrać gry, ale jako że rzadko nim gram, to i tak dam A. Kolejny jest Barley. I tutaj powiem tak, od razu SK. Pytacie pewnie dlaczego Hoodie? No dlaczego od razu S dajesz? Jest jeden prosty powód. Ta postać szczerze jest jedną z najbardziej takich kojarzonych z Brawl Stars. Po prostu z sentymentu dam go na S, a szczerze fajnie się też nim gra, więc czemu nie? Kolejna jest Bonnie. Tak? Ona się nazywa Bonnie? Dobra, jak już ustaliliśmy, to jest Bonnie, więc wracając do tematu. Szczerze uważam, że jej ult jest fajny, granie nią też nie należy do najgorszych i lubię nią czasem zagrać. Myślę, że nie jest ona jakoś ciężką postacią. Dam myślę, że A. Kolejny jest Edgar i wielu z was może mnie hejtować, nienawidzić, ale to jest jedna z moich ulubionych postaci. Tak, już słyszę te krzyki, te hejty, to wszystko. Jak możesz, człowieku, lubić Edgara? Ale szczerze lubię go. I pewnie powiecie, ale to jest postać no-skillowa, tym nie trzeba umieć naprawdę grać, żeby wygrywać. I coś szczerze w tym jest, ale bardzo podoba mi się styl i charakter tej postaci szczerze. I za to dam go na ulubione, bo jest jedną z moich ulubionych postaci. Kolejna jest EMZ i szczerze to jest jedna z najbardziej wbitych u mnie postaci na rangę, bo chyba mam ją na 25 lub 6 i bardzo lubię nią grać. Może rzadko nią gram ostatnio, ale jak już zagram, to naprawdę uważam, że ona jest potężna i ona jest naprawdę fajna na niektóre tryby, czy to na niektóre mapy pod zadymę, to naprawdę uważam, że ona jest mega i naprawdę przyjemnie mi się nią gra. Mimo że raczej to nie jest moja ulubiona postać, to dam ją na S. Kolejna jest ta postać. Ja znowu nie wiem, jak się nazywa, Boże, gdzie to jest? A, to jest Eevee, dobra. Dobra, jak już ustaliliśmy, jak ona się nazywa, to szczerze wam powiem, nie wiem nic o tej postaci, szczerze, no nie oglądałem nią gameplayu, nie mam jej sam, I szczerze myślę, że warto dodać jeszcze jedną kolumnę. No niech będzie takie coś. I po prostu tutaj to wrzucę, bo szczerze nie wiem, jak się nią gra. Nie wiem, co to jest w ogóle za postać. Nawet na Nulls Brawlu nią nie grałem z ciekawości. Nie wiem, po prostu. Kolejną postacią jest Kieł i szczerze, początkowo bardzo go chciałem mieć, ale zagrałem nim na prywatnym serwerze Brawl Stars i szczerze grałem już nim. Według mnie zamysł postaci jest mega, ale ja chyba nie jestem stworzony, żeby nim grać. Ale za sam zamysł dam go po prostu na C. Kolejny jest Frank. No i to jest dość specyficzna postać, pod niektóre tryby spoko, pod niektóre nie. Ja raczej lubię nią czasem zagrać, ale bardzo rzadko, więc daję go na bezpieczne B. Kolejną postacią jest Gale i uważam, że nie jest on jakoś OP postacią, ale jak dobrze nim zagracie z drugiej strony, tak każdą postacią, a raczej większością, bo niektóre są i tak lamerskie, to można osiągnąć fajny efekt, ale ja nim mało gram. Dam go na D. No i kolejną postacią jest Gene i szczerze tutaj wam powiem, ja nim nie lubię grać. Jakby, no nie jest to typ postaci pode mnie. Uważam, że jego ult jest w ogóle oderwany od rzeczywistości, bo on ma naprawdę mały damage, ta postać. Jeszcze jak przyciągniecie większość przeciwników już, to one was zdejmą bez problemu. Dam go na D, uważam, że on jest słabą postacią, po prostu. Myślę, że nie zasługują na mityczną rzadkość, a co najmniej epicką. Może to według was będzie kontrowersyjne, no ale tak uważam. O Jezu, jak ten się... Jezu, jak on się kolejny nazwał? Boże, te postaci jest już za dużo, ja w większości nie pamiętam, jak oni się nazywają. Kolejny jest Griff, tutaj dużo nie będę mówił, lubię nim zagrać, ale rzadko nim gram. Uważam, że on jest dobry, że on nie jest słabą postacią, bo niektóre są naprawdę słabe, do czego zaraz przejdziemy. Dam go na bezpieczne B. No i dotarliśmy do jednej z ulubionych moich postaci, tak, kolejnej, którą jest Bibi. Ja uwielbiam ją za jej styl, za to, że ona jest taką buntowniczką i też trochę emo jak właśnie... Edgar, chociaż ja sam emo nie jestem. Granie nią też bardzo lubię, szczególnie odpychanie wrogów i po prostu jeszcze rzucanie w nich gumą balonową. To naprawdę jest świetne. Tutaj dam ją na ulubioną, no bo po prostu ją uwielbiam. Kolejną postacią, którą dzisiaj omówimy, jest ruski impostor, czyli Grom. Uważam tą postać za mega irytującą, tym bardziej na małych mapach. Jeszcze jak wy gracie zadymiarzami typu Bibi czy Edgar, to czasem można takiego pierdzielca dostać, gdy gracie przeciwko niemu. A samą grę nim już uważam za, myślę, że dość przyjemną, chociaż nie jest jakimś on najbardziej OP zadymiarzem, no bo nie oszukujmy się, problemem tej gry jest to, że już jest za dużo postaci, nie? I jakby nie mogą idealnie zbalansować gry z samej tej przyczyny, bo jest po prostu za dużo postaci. Jedna będzie łatwo kontrolowała jedną, druga drugą słabo, a trzecia tak i tak, wiecie, o co chodzi, po prostu jest za dużo tych kombinacji, nie? I czasem dochodzi do absurdów, że jedna postać jest za słaba, druga za mocna, przeciwko innej i tak dalej, i tak dalej. No ale Groma dam na B. Kolejna jest Jackie. Ci, którzy oglądali shorta, to wiedzą, o co chodzi. Najdziwniejsze dźwięki zadymiarzy. I za samo to po prostu <laughs> dam jej A, bo po prostu to jest śmieszna zadymiarka. A granie nią też jest czasem przyjemne, tym bardziej, że ona atakuje przez ściany, co czasem ułatwia na małych mapach walkę nią. Kolejna jest jedna z moich ulubienic, tak, czyli Belle. Mega przypadła mi do gustu tym, że ona jest taką właśnie snajperką, to po pierwsze, a po drugie szczerze jej ult z hypercharge'em, no to jest po prostu idealne połączenie, nie? To jest tak mocne combo i sam styl tej postaci przypada mi mega do gustu, więc daję oczywiście ulubione. Kolejna jest Janet i szczerze wam powiem, ona jest czasem tak wnerwiająca, nie? Na przykład jak macie fighta 2 na 2 na trybie starcia, nie?
I na przykład zabiliście przeciwnika i macie mało HP, a akurat teammate tego przeciwnika, czyli gra tą postacią i robi ulta. No i dupa i przegraliście szczerze. I to jest tak wnerwiające czasem, dlatego ja daję na D tą postać, ona jest zbyt wnerwiająca. Ja wiem, miałem nie oceniać po tym, ale czasem naprawdę inaczej się nie da ocenić tych postaci. Tym bardziej, że jej nie mam i nie za bardzo mam jak jej ocenić pod kątem grania. Kolejną postacią jest Colette i doceniam ją za jedną rzecz. Pomyślcie sobie, jesteście twórcami Brawl Stars, macie wiele psychofanek i twórcy Brawl Stars, czyli Supercell, dodaje postać do własnej gry, która jest imitacją psychofanki, która kocha Brawl Stars. Podsumujmy to po prostu jednym z powiedzeń Colette, czyli Brawl Stars Forever! I od razu ona ląduje na S, bo ta postać jest mega pozytywna w tym zwariowaniu. Kolejny jest Jessie. Szkoda, że bez Jamesa, hehe. Ja szczerze Jessie rzadko gram, ale lubię, więc ja się nie będę wygadywał na jej temat, po prostu dam A. O Jezu, i Leon, szczerze, ja go mam i szczerze ja nim nie lubię grać i tylko dlatego, że on po prostu mi nie podchodzi, ale jest wnerwiający, on po prostu tak wnerwia na polu bitwy klonami, niewidzialnością, lizakiem, który jeszcze kolejnych przeciwników robi na niewidzialnych, po prostu pierdzielca można dostać, dlatego daję D mimo wszystko. Kolejną postacią jest 8-Bit i tutaj również uważam, że on jest słaby, po prostu jest wolny, ma słabego ulta, nie wyróżnia się niczym, to jest jakiś zapychacz szczerze, więc powiedzmy, że ja go po prostu dam na D i niech tam sobie siedzi. Kolejny jest Byron i tutaj też bez zaskoczenia dam go na D. Dlaczego? Po prostu uważam, że on jest słaby. On się niczym nie wyróżnia. Okej, może leczy waszych teammateów, ale on jest szczerze łatwy do skontrowania. Mimo tego, że truje, że leczy, no to nie wyróżnia się niczym, jest naprawdę łatwy według mnie do pokonania. Kolejną postacią jest Bo i za to, że po prostu lubię nim grać, jest fajny na wiele mapek, na przykład do kontrolowania danego obszaru i bardzo siada mi granie nim, dam go na A. Kolejny jest Colt. I co mogę powiedzieć o nim? Raczej go lubię, czasem może wnerwia, jak się gra przeciwko niemu. Rzadko nim gram, dam na B. Kolejny jest Lou i on jest fajny na przykład, gdy gracie z przyjacielem duo starcie i macie na przykład dobre połączenie zadymiarzy, tak jak rzuci jego ulta, który wciągnie do siebie przeciwników, a ktoś dobije ich, to naprawdę może czasem fajną przewagę zapewnić. I myślę, że on jest spoko na kontrolowanie danego obszaru po prostu zadymiarzem. Nic więcej na jego temat nie powiem. Solidne B. Kolejną zadymiarką jest Max, ja ją mam, ale powiem wam szczerze, dupy nie urywa, niech będzie na C, bo też nie jest najgorsza. Kolejny jest Dynamike i szczerze, rzadko nim gram, mam mieszane uczucia co do gry nim, ale jak już się gra przeciwko, to on mnie tak wnerwia tym swoim jednym gadżetem, że po prostu przepraszam, ale dam go mimo wszystko na D, za to, że jest wnerwiający. Dobra, Mortis też na D, to jest po prostu kolejna wnerwiająca postać, ja nią nie potrafię grać, niech on idzie i znika w mrokach historii. Dobra, kolejną postacią jest Pan P. Nie lubię nim zbytnio grać, bo w sumie nawet nie mogę, bo go nie mam. Dam go po prostu na D. Kolejna zadymiarka to Nani. Żadny inny zadymiarz nie ma takiego ataku jak ona, więc tym się na pewno wyróżnia. Mimo że ona nie jest najgorsza, dam ją na C.
Kolejna jest Nita, jedna z bardziej legendarnych postaci, mimo że takiej klasy nie ma. Leci ona na S-kę, za to, że już jest lata z nami w tej grze. Kolejny jest Otis i szczerze nie wiem, no po prostu nie wiem, no nie grałem nim, nie mam jak. I szczerze nie wiem, po prostu nie wiem, dam na nie wiem i tyle. Kolejna jest Pam, szczerze to jest według mnie tak słaba zadymiarka do gry, ona jest po prostu useless. Bo co z tego, że ona leczy w danym obszarze, jak ona tak ma beznadziejny atak randomowy, słabe obrażenia, no nie, po prostu leci na D. Penny, Penny, Penny. Co tu dużo mówić, nowe postacie raczej przykrywają jej sławę. Bo może kiedyś była silniejsza, ale dzisiaj po prostu jest słabsza przy tych nowych postaciach. Niech będzie, że pójdzie na B mimo wszystko. Piper, dobra, leci na D. Wnerwiająca, nie umiem nią grać, nie lubię jej, idź sobie precz. Poco, czasem lubię nim zagrać, jak mam dobry dzień. Czasem bardzo dobrze mi to wychodzi, czasem raczej nim nie gram. Niech będzie, że pójdzie na B tier. El Primo, mam go na 500 pucharków, ale rzadko nim gram, nie podchodzi mi zbytnio mimo wszystko, ale z szacunku, że czasem fajnie nim zagrać, niech pójdzie na B. Amber wydaje się fajna do gry, mimo że jej nie mam, bo wydaje się jedną z łatwiejszych zadymiarek i po prostu dam ją, niech będzie na B. Carl, szczerze wam powiem, że wyróżnia się on atakiem. Jak dobrze wykorzystacie go w zamkniętych mapach, gdzie jest naprawdę mało przestrzeni i może się ten atak odbijać bardzo szybko, to powiem wam szczerze, że naprawdę może być mocny. Ja nim mało gram, mam go na 500 puszek i tyle, będzie B. Kolejna z B. I co tutaj dużo mówić, ja nią lubię zagrać. Fajnego ma ulta, gdzie jak dobrze go użyjecie, to zabijecie bez problemu przeciwników. Kolejny jest Bull, szczerze słaba postać według mnie, ulta ma nijakiego, atak też słaby według mnie, niestety pójdzie na D. Rico Ricochet, witam, witam. Powiem szczerze, lubię, fajnie nim czasem zagrać, uważam, że mutację ma po prostu chorą, dobrze, że już to usunęli i z szacunku dam go na A. Rosa, szczerze, rzadko nią ktoś już gra, rzadko ją widzę, bo na małej ilości map można wykorzystać jej potencjał, jako że tak się składa, no to po prostu dam ją na C. Ash, no to po prostu leci na D, to jest po prostu śmietnik. To jest chodzący śmietnik i tyle, co tu więcej mówić. Ruffs. Fajny zadymiarz, adekwatne obrażenia, myślę, że fajnie nim zagrać, dam go na A. Sandy, Sandy, Sandy. Co tu dużo mówić, uważam, że on nie zasługuje na bycie legendarnym zadymiarzem, niech pójdzie na C. Shelly. I szczerze tutaj trzeba jeszcze jedną jednak stworzyć tabelkę i to będzie najbardziej legendarno-kultowa postać. I co tu powiedzieć, no jest to najbardziej legendarno-kultowa postać. Kolejna jest nasza gwiazda z Alei Gwiazd, masło maślane, czyli Lola. Szczerze lubię ją, szczerze ulta ma pomysłowego, fajnie można go wykorzystać w różnych sytuacjach. Niech będzie S. Meg. Szczerze nie mam jej, ale wydaje się beznadziejna, bo mimo że niby jest silna, to łatwo ją czasem zniszczyć. Niby ma dodatkowe życie, ale dużo jej to nie daje. Niech pójdzie D. Spajkuj, spajkuj, spajkuj. Szczerze mocny zadymiarz. SK. Kolejny skiełek. Ulta ma nijakiego według mnie, atak ma fajny, potencjał pewien ma, niech będzie A. Jeżeli nadal oglądacie ten film, napiszcie hashtag zadymiarze. Squeak, szczerze lubię. Lubię, fajnie można wykorzystać jego potencjał przyklejających się bomb. Ulta również ma mocnego według mnie, leci na S. No lepiej nie wymawiać tego imienia, bo kojarzy mi się ze CPU, Plus jego nowa mutacja, która była, na szczęście już jej nie ma. Weź idź i nie wracaj. Szczerze, Surge to jest najbardziej non-skillowa postać, to jest tak wnerwiająca postać, tak non-skillowa, że daję ją na D. Kolejna jest Tara i szczerze kocham nią grać, bardzo fajna postać. W wielu sytuacjach bardzo mocna. Jak macie dobrego duo partnera, to już w ogóle można wykorzystać jej potencjał do kontrolowania miejsca akcji, że leci S. Tick, no szczerze mocna, jak się nią dobrze zagra, na wielu mapach przydatna. Dużo nie będę o nim mówił, B. Kolejny jest Gus, dość mocny w obrażeniach, jego ult nie powala z nóg, niech pójdzie C. Kolejnym zadymiarzem jest Sam, nic konkretnego. Według mnie jest słaby, poleci na D. Tego gościa nawet nie wiem, kim on jest, nie wiem, jak się nim gra, nie wiem, tego też nie wiem. Ten szczerze jest mega irytujący, ale jest dość mocny, dam go na C. Kolejny jest Mandy, czyli cukierkowa księżniczka. Dość mocna postać, jak się nią dobrze zagra, ale coś a la Piper, więc leci na D, nie lubię takich postaci. Ten to w ogóle nie wiem, bo to jest RT, ale nie grałem nim, nie wiem, jak się nim gra. Willow ma dość porządnego ulta, który możecie zmienić bieg gry, bo to jest kontrolowanie przeciwnika, za to wyróżnię, dam A. Kolejny jest Hank, który mimo że miał silną mutację, to jest tak naprawdę useless, dam go na D. Kolejny jest Maisie, według mnie dość silna zadymiarka, mimo że ulta nie ma według mnie powalającego, dam ją na A. Kolejny jest Cordelius, mimo że go nie mam, to uważam, że naprawdę jest OP, bo ten pojedynek 1 na 1 jest ciekawą koncepcją. Koncepcją ulta przypomina mi bardzo ISO z Valorant i niech będzie A. Kolejnym zadymiarzem jest Doge. Dość mocny, myślę, z tą nieśmiertelnością, to daje mu dodatkowe życie, niech będzie A. Kolejnym zadymiarką jest Pearl, nic ciekawego według mnie, tego nawet nie wiem. Kolejny jest Charlie, że ulta ma beznadziejnego, atak też słaby raczej, D. Miko to jest po prostu wnerwiające, D. Kit jest fajny w rozgrywce nieraz, ale wnerwia, D. Larwi Lerwi, szczerze bardzo fajni sytuacyjnie, leci na A. Po jego mutacji leci na D, wnerwiający. Melody szczerze niby fajna, tylko w pewnych sytuacjach B. I szczerze Lily kocham, po prostu jedna z ulubionych moich postaci, typ asasyna, bardzo fajny koncept postaci, ulubione. A Draco wydaje się słaby, grałem na nim w Null Brawlu, słaby według mnie będzie, nic ciekawego. Tak wygląda to końcowa moja tier lista. Napiszę w komentarzu hashtag zadymiarze, jeżeli dotrwaliście do tego momentu i zapraszam was do obejrzenia kolejnych moich filmów, które wyświetlają się wam teraz na ekranie.
Should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. I'm so addicted, it has to end.